Tutaj jest na góry, góra, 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 weszedł.
Gość na dole ma po kewie, mało.
Chodzi nad nami.
On ma malutko.
Albatros nad tobą typek.
Dobra, dojeżdżam.
Tutaj jest.
No i co?
Jest.
Bum!
Udało się.
Dobra,
Pum! Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. System dodatkowych punktów doświadczenia, jakie dostajemy za granie różnymi legendami w pierwszym sezonie Apex Legends, skłonił mnie do tego, żeby spróbować grać bohaterami, których do tej pory nie ruszałem. Tym razem padło na Gibraltara i powiem wam szczerze, że myślałem, że to jest słaba legenda, a okazuje się naprawdę bardzo mocna. Bańka ochronna, która naprawdę uratuje życie w niejednej sytuacji oraz mega gigantyczny ult, którego ma Gibraltar. Naprawdę jest to zupełnie bez porównania z ultem Bangalore. Ult Gibraltara robi po prostu miazgę na polu bitwy. Mam nadzieję, że ta runda wam się spodoba i życzę miłego oglądania.
Następny niebieski plecak.
Next ring isn't close. Check your map.
Daleko.
Dot, gdyby ktoś chciał.
Daleko, daleko.
Dot, gdyby ktoś chciał.
To jest?
Robocik. Dot na dole.
Aha.
A tutaj gdzieś robocika słyszę. Pewnie na dachu.
Strefę mamy daleko.
O, fioletowy.
Do siku mi się chce.
Fioletowy Kevin, Bartek.
Biorę, biorę. Ja muszę iść zrobić siku, więc nie dam rady.
No to poczekaj. No to poczekamy.
3 minuty jeszcze, ta strefa będzie goniła.
Ja 30 sekund potrzebuję.
Sporo czasu.
Gdzieś się muszę schować.
W budynku.
Do środka.
Ale jaka piękna ściana, nie? Cześć Bartku, witam ciebie serdecznie i cześć Pszczoła, witam. Shadowek Football, witam. Dobry wieczór, dzień dobry.
Na balon. Chodźcie. Tu mógł ktoś przechodzić.
Może macie R301 i chcecie się zamienić na R99?
No właśnie mam R99.
Ja mam 4, ale nie dziękuję. Jeszcze nie grałem. Nie podpadło mi to.
Nie, R99 jest dobre, tylko to na krótko, a ja mam Powera na krótko.
No, bardzo krótko.
No, na bardzo, bardzo, bardzo krótko.
Nie, bez przesady.
Tam chyba nie zlutowana.
Tutaj tam nie lutowałem.
Teleport zrobię szybko. Będziecie mieli łatwiej.
Ale tam masz do Prowlera, Bartek, szansę.
No ja mam.
Tu coś jest. R301, o. Masz akurat.
I need it.
Tu też jest.
O. Tylko kurde, nie mam z tego, stawu do tego żadnego, to jest trochę wkurzające.
Duże strzały słyszałem?
Dobra, ammo wezmę.
Tu już mogą się zaczynać. O, przełącznik ognia.
Ja mam.
Potrzebujesz? Dobra. To znaczy.
Nie da się w tego w biegu użyć?
I strzykawki tu są, jak chcesz boczenek.
O, no, no, no. Bo w trakcie bitwy to się...
Fioletowy plecak.
Heads up. Only two other squads left.
Ja akurat mam.
A, tu itemków ładnych jest.
Ej, wait for me, dobra, guys.
Dobra, ja już... Ej, 301 wyrzuciłem, dawaj ją z powrotem.
To jest lepszy ten.
Gdzie masz te strzykawki?
W środku jest są. O, Feniks. I kolba.
Gdzie ta kolba? Gdzie wy jesteście w ogóle?
No tutaj. Pod tobą jest kolba. I tam jak są te wnęki do środka.
Dobra, nie ma.
Tutaj nie jest lutowane.
Pogubiłem się.
O.
W tej drugiej wnęce jest kolba.
Looks like we're in the next ring. Good.
Tak. To miejsce w ogóle nie jest
No to jeszcze magazynek i lufa. Jak dla mnie.
do znalezienia.
A i kask jeszcze jaki mam ten biały hełm.
Care package coming in.
I ja tak samo. Strefa już goni. O, fajny celownik, ale mam. Szybko tam ten budynek zlutować.
360 lekkiego ammo. Magazynek się przydałby do 301.
No ja też. Nic mi nie mów. Giżycki, chory jesteś? O matko, do zdrowia ci życzę dużo. No ja wiem, że nie lubisz być chory. Nikt nie lubi być chory. Chyba że udaje wtedy. <laughs> Wtedy jest fajnie tak chorować.
Nie.
Na dole są jeszcze trzy skrzynki.
No idę po nie.
Zejdę. A dobra. Odpuszczę.
To już mam full 3 apteki.
Mam dwa Feniksy, mogę jednego wyrzucić.
Tu jest apteczka.
Bo trochę miejsca mi zajmuje.
Ja już biorę sobie.
No apteczkę bym wziął. Jedną.
Teleport zrobię do środka. Ale trzeba poczekać.
I need it.
No, bardzo. Dobra, robię teleport.
Poczekaj, muszę wskoczyć.
A i tu Feniks też jest.
Gotta heal. Taking a knee.
To jest już zlutowane. Wszystko.
Kurde, trzy oddziały zostały. Jakiś taki sleeper trochę.
Na początku było trochę dymu. No tak to już przestało.
Kurde, jeszcze magazynek lekki i jestem w domu już z lutem.
Ja mam wszystkie dodatki szare.
Ja mam dwa niebieskie, szarą lufę i nie mam magazynku do tego 4.
Ja też właśnie mam, a R301 bez magazynku to jest 18 nabojów, to jest... Chwila.
Kurde, pozabierali wszystko złodzieje. O, co tam jest?
Ajajajajaj!
Jestem daleko.
They'll never shoot through this.
Ojej, no strzelają, ja uciekam.
Give me my shield to recharge.
Oni są w środku, czy jak?
Gdzieś na dachu.
Nie, gdzieś z góry.
Ja uciekam tam do środka się wyleczę.
Widzę, tam jest. A tu jest drugi.
Lecę, lecę, lecę.
Wszedł na dach. Fuck, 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 fuck.
Kurde, niezbyt widzę z tego kąta.
Muszę się wyleczyć. Tam jest jeden do góry, a tu do góry jest drugi. Ze skauta pomagam. Ale bolą te szare dodatki.
Ten na dachu obity.
Zeskoczył. Po tamtej stronie jest. A tam jest jeszcze jeden. Dwóch, jeszcze jeden gdzieś powinien być. Wiecie?
Tu jest na biało.
Malą, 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 malą!
Chyba wszyscy skaczą.
Reloading.
Z czego on tak strzela, tak na serio?
They'll never shoot through this.
O fuck, drugi team chyba.
Don't worry, my brother. I got
Dawaj,
Muszę
To musimy się
dawaj, dawaj,
się uleczyć.
wycofać.
obstawiaj nas, obstawiaj nas.
Może się wycofamy do budynku. Lidera.
Chodźcie. Jeden od góry szedł jakoś. Zaczął mnie atakować. Ja bym się schował, bo tu są dwa teamy. To jest ostatnia walka jest.
Dobra, zabici, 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 dwóch zabitych.
Schowajcie się.
Mam jeden ten.
Down one squad.
Ostatni team.
Mam 1 HP.
Masz kurde,
Check the Phoenix wall.
Mam.
Feniksa nie mam.
Gotta heal. Taking a knee.
A, dobra.
Kill leader stood no chance against us.
Tu robota masz, Bartek.
Są nad nami, nad nami są, nad nami są, nad nami są.
Oni padli od razu? Tak. Ostatni.
Dobra, przygotowany, walczymy dalej.
Ale ich zrobiłem.
Idzie.
Złoty celownik jednak.
Jest tu, jest tu, jest tu.
Jednak koks. Są na dachu, są na dachu.
Jest tu. Zeskoczył. Na dole. Poszedł po ketku prawie.
Leży.
Brawo.
O fuck.
O, kosmos, widzę. O, zrzut mam ich. Dobra.
Careful.
Dobra, dobity.
Powaliłem na górze zrzutem, powaliłem na górze zrzutem.
We got him. Another one down.
Są na dachu powaleni.
Ostatni jest gdzieś. Ewentualnie mają złote do podnoszenia.
Na dachu powalony, ale oni się stawiają pewnie tam.
Wskakuję.
Jestem liderem zabójstw, lol.
Też idę.
Reloading.
Leży.
Reloading. Killed an enemy.
Teraz ja jestem liderem zabójstw.
Tu było do leczenia się. Jest tu, ostatni, zabity.
Let's go!
Nice.
Ale giera.
What the fuck? No i kto jest liderem zabójstw?
Szybki meczek.
No ja jestem liderem zabójstw.
Ile masz?
<laughs> 5. <laughs> Także niedużo, niedużo.
Ja 4. No,
You are the Apex Champions.
No i znowu zrzut tego Gibraltara porobił. To, że im na dach to wrzuciłem, to było kurde najlepsze, co mogłem zrobić.
1000 damage.
All one damage. Równy 1000.
Równy tysiącek, no.
Tak, wiem, może pod względem killi nie była to rekordowa runda, ale bawiliśmy się naprawdę bardzo dobrze, myślę, że było kilka rewelacyjnych akcji. Szkoda, że nie udało się samego początku nagrać, ale za późno włączyłem nagrywanie, ale dużo nie straciliście, bo oprócz spadania i jednego killa, to za dużo tam się nie działo. Pozdrawiam Albatrosa i Boczenoka, z którymi grałem tą rundę. Mam nadzieję, że Tobie ten odcinek się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnij zostawić łapki w górę, no i oczywiście zasubskrybować ten kanał. Dzięki, że oglądałeś i do zobaczenia następnym razem. Cześć!